Jak to przystało na XXI wiek, proroctwa są obecnie obwieszczane nie w starożytnych świątyniach, a na kanałach YouTube. Jedno z nich przewiduje, że do końca tego miesiąca dojdzie do końca świata. Ma się to wydarzyć konkretnie w dniu 29 lipca, globalna apokalipsa ma rzekomo zetrzeć w pył całą ludzką populację. W zasadzie nie byłoby potrzebne nawet wspominać o tej przepowiedni, gdyby nie fakt, że film na jej temat zebrał zainteresowanie niemalże 300 tysięcy internautów. Według kanału informacyjnego o jakże wymownej nazwie End Time Prophecies nadchodzi drugie przyjście Jezusa Chrystusa. W trakcie tego procesu wiele miejsc zostanie zniszczonych wskutek nagłego przebiegunowania ziemskiego pola magnetycznego. Nie należy jednak zapominać, że ci sami rzekomi prorocy z End Time Prophecies w tym roku przewidywali już również asteroidę, która miała uderzyć w Ziemię 6 maja. I sugerowali, że w czerwcu Barack Obama przyzna się wreszcie, że jest antychrystem. Tym razem dokładają w promocji powtórne przyjście Chrystusa i towarzyszącą mu zmianę biegunowości ziemskiego pola magnetycznego jako siły zdolne do wywołania katastrofalnych globalnych trzęsień Ziemi. Natomiast jako potwierdzenie swojej teorii, w blisko 17-minutowym filmiku wymieniają oni wspierające ich racje cytaty z Biblii. Cóż, jak to mówią, do trzech razy sztuka.